Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Jakub zero cztery jeden i dzisiaj witam was w arenie na Blitz Survival Gamesach. Yy, chciałem wam także powiedzieć, że jeżeli dobijecie sto pięćdziesiąt łapek, yy, to daję voucher na V I P a na tydzień. Jeżeli dobijecie dwieście pięćdziesiąt łapek, to daję voucher na V I P a na miesiąc na Cube Game'ie. Mm, więc dobijajcie te łapki, yy, subskrybujcie mnie, komentujcie. I jeszcze chciałem wam powiedzieć, że będzie live w piątek, czyli jedenastego. Na tym live'ie będę rozdawać też skiny do C S A, jakieś, może nie takie drogie, ale jakieś skiny rozdaję na pewno. Będę także grać w Minecrafta, może jakiś voucher dla was załatwię lub coś podobnego, więc wbijajcie na live'a. Link do live'a jest w opisie. Pamiętajcie także, żeby zostawić tam followa, wtedy będziecie dostawali na maila informacje o tym, że zacząłem live'a i żebyście po prostu wbijali na te live'y. Aha, dobrze, elo. No, no, co tam, co tam, zabiję cię. Pierwszy kill. Mm. Dobra. Teraz te dwa miecze połączone, easy. Teraz to, to, potki. No i dobra, to, to wywalamy, to wkładam, to wkładam. E, to tutaj daję, to tu daję, to tu, to tu. I dobra, ile co do tego typa? dziewięćdziesiąt jeden kratek. Tylko tu przez te cave'y to będzie troszeczkę dalej. Troszeczkę będzie chyba dalej, czy nie? Czy on tutaj jest w tej jednej cave'ie? Nie, on tutaj nie ma, nie ma tutaj. Dobra. I co tu jeszcze? Tu jest to. Dobra, tu jest jeszcze jeden typ bliżej nas, pięćdziesiąt kratek. A więc tu go przywitamy. Milutko. Dobra, tego, czy którego zabijamy, którego bierzemy. Aha, aura. Aura, polecam. Jeszcze na flyu. Na flyu polecam. Nowax Play, y, Hammer. Polecam. Panik.
Czy się nie odezwie? Nie odpisze nawet. Dobra, jeszcze w soju prawdopodobnie byli, chociaż nie wiem, to sobie zobaczę już na powtórce. No i dobra, no to widzimy się w kolejnej arenie. Dobra, już jestem na kolejnej arenie i włączyłem sobie F pięć. I zrąbałem. O, chociaż nie zrąbałem, powiem wam, że zauważyłem, że ta skrzynka była pusta i tak dosyć dobrze. Nawet dobrze, że włączyłem to F pięć przez przypadek, ale... Dobra, lecę tutaj. Nie znam za bardzo tej areny. Przeważnie bazuję na tym, że mam miecz jakiś, a teraz nie mam mieczu żadnego. Ehm, no i gdzie lecieć? Tu w ruinach tych będą jakieś skrzynki, czy nie? Nie ma. Nic nie ma. Żadnej skrzyneczki. Nie zostawili. Boże drogi, dzieci bez soja. Serio. Nie ma to już jak prosić jakichś randomów o soja. To jest po prostu... Dobra. Tak. Mm, tak. Dobra, i na razie tym mieczem. Chyba że będzie ktoś O P, to wyciągam ten drugi miecz, ale... Nie sądzę, aby ktoś się trafił na razie taki O P. Dobra. Dobra, dwóch typów soju, tak? Okej. Easy, easy. Mm. Jeszcze jak są nieogary, to takie easy. Troszeczkę to jest, nawet co? Łatwe. Okej, to tu już polecę tym kanionem. I gdzie tu jest jakieś takie fajniejsze wyjście lub miejsce? Tu niczego nie ma. Tu widzę, tych jaskiń jest tyle. Ciekawy jestem, czy tu będą jakieś pułapki, więc najlepiej byłoby uważać. E, gdzie tu jeszcze coś może być takiego fajniejszego? Okej, tutaj, tutaj, tutaj. Em, chciałem was także napisać, e, jakie... E, chcia-, <laughs> chciałem was także zapytać, jakie są wasze ulubione serie na moim kanale.
Serio? Jakub no skill w M C. Jakie, co najbardziej lubicie oglądać u mnie na kanale, czy jestem oszustem, czy jakieś inne serie? Napiszcie także w komentarzu. Yy, napiszcie na jakich serwerach, yy, więc napiszcie jeszcze na jakich serwerach yy, chcecie, abym zrobił gildię z widzami. Yy, najlepiej, żeby to były Easy H C, na których wygracie, bo to gildia z widzami ma być... Yy, no ma to, mają tam być widzowie, ja i widzowie mm, przeciwko widzom lub innym graczom na tym serwerze, więc to by było dosyć spoko, gdybyście dużo osób grało na jednym serwerze. Zrobiłbym także z tego jakiegoś live'a. Na razie live najbliższy będzie bardziej chyba z C S A. Bardziej będzie też M C, powinno być, jeżeli będzie dużo osób chciało M C, to na pewno zrobię M C. Mm. W C S-ie mam orła, ta nowa broń po prostu mm, jest tak O P, że już nawet jak grałem sobie teraz jednego miksa, to nie grałem w ogóle kałachem, tylko grałem e, tym nowym gunem, więc to jest takie, no takie, to nie jest nawet skillowa broń. Zastanawiam mnie tylko, kiedy Valve y, ją znerfi, bo to jest pewne sto procent, że oni ją znerfią. Bo teraz wszyscy grają M M-y tylko z tą bronią, nie żadne kałachy i tak dalej, tylko ta broń, bo ona po prostu jak zabija na hita, y, to kosztuje, ile tam ona kosztuje? osiemset pięćdziesiąt bodajże. To jest tanio jak na tyle. Boże, jak na tyle, jak na tak dobrą broń. No dobra. Tu, tu. Mm. Dobra, czyli jak do, czas do deathmatchu został skrócony, to na luzie. Trzy osoby zostały, ja mam tylko cztery kile. Druga arena, zobaczymy jak to wyjdzie. E, no i tutaj wy-, wyjdę. Okej, jestem. No i co tu mam wam do powiedzenia takiego, co muszę, ważnego. <clears throat> No to lajkujcie ten filmik, aby zdobyć, abym dał wam te po prostu vouchery. Vouchery będą w opisie, będzie coś takiego dwieście pięćdziesiąt lajków i pauza, mm, i tam będzie kod, jak dobijecie te dwieście pięćdziesiąt lajków. No i tu jest typ, czyli on będzie za tym mostem. Czy gdzie on będzie?
Gdzie on, gdzie będzie ten typ? Zgadujcie teraz. Zgadujcie. Zobaczymy, czy zgadniecie. Nie, za daleko jest. No, czy będzie w tym? Chyba nie. A nie, to jest już spawn, tu jest. On jest na spawnie. <clears throat> Dobra, on jest na spawnie. Liczę, że go dam radę dojechać. Tam jest dwóch typów, o. Więc będzie nieźle. Aha, czyli się zabijają, widzę. E, szybko enchant. Dobra, i teraz dojeżdżamy typa. Dobra, i easy win. Dobra, easy win. trzysta H P miał. Zbierał jakieś tam itemy, pięć killi, wygrana arena na koniec odcinka. No i dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie o łapce w górę, w górę. Pamiętajcie, aby wbić na live'a do mnie, który odbędzie się w piątek o godzinie, umówmy się na godzinę osiemnastą, więc live w piątek o godzinie osiemnastej, <laughs> ale to dziwnie wygląda. W piątek o godzinie osiemnastej, więc wbijajcie. Yy, jeszcze tak podam wam linka hitbox kropka tv slash jakub zero cztery jeden. Yy, zapraszam was wszystkich. Yy, <laughs> aha, nie. Dobra, zapraszam was wszystkich. No i trzymajcie się. Cześć.
Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land.